Ruszyły! Ostatni Addis, pozostałe mocno zgrupowane. Moonlight na czele, Migma jest na drugiej pozycji, ale tam się tasują, zmieniają pozycję. Migma, Moonlight, również tam Eora, Destino razem blisko. Kasnara jest w tej chwili na ostatniej pozycji. 1400 metrów do celownika prowadzi Moonlight, na drugiej pozycji galopuje Destino. Na trzeciej jest Eora, na czwartej Migma, na piątej Addis, na szóstej Merlini, na ostatniej Kasnarra, El Amarna i 1200 metrów do celownika. Moonlight, Destino, web, web, następnie Eora i Migma, web, web. Trzecia para Addis i Merlini, web, web i na ostatniej pozycji Kasnara i 1000 metrów do celownika. Moonlight przy bandzie, po zewnętrznej Destino. Dalej Migma i tuż Eora, Merlini, Addis i Kasnarra El Amarna. Przed wyjściem na końcową prostą tradycyjnie stawka się zaczyna mocno grupować. Prowadzi Moonlight, Destino jest na drugiej pozycji, Addis jest na dalszej pozycji. Wyjście na prostą wyprowadza Moonlight i Destino, rozpoczyna finisz Eora, Migma tam środkiem toru rozpoczyna finisz dużo koni. Moonlight na czele, Destino, Eora, Migma i Kasnara na komicie po zewnętrznej. Walka kilku koni, Eora jest na pierwszej pozycji. W tej chwili zdecydowanie Addis osłabł, Moonlight osłabła, Eora, Kasnara i te dwa konie zaczynają mieć znaczną przewagę nad resztą stawki. Tam Merlini atakuje drugą pozycję w tej chwili Kasnary. Eora chyba tego wyścigu już nie przegra i w celowniku Eora. Na drugiej pozycji Kasnara, Merlini, Moonlight, Migma, Addis i na końcu Destino.